Dzień dobry, witajcie. E, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale MyTap. Ja nazywam się Beata Kędzia-Sowa i na tym kanale chcę nauczyć Cię stepowania. W poprzednich odcinkach poznaliśmy dwa podstawowe kroki w stepowaniu: step heel oraz shuffle. Dziś pokażę Ci, jak możesz te kroki łączyć ze sobą i tworzyć proste, rytmiczne kombinacje. Zatem zaczynamy. Przygotujemy sobie zatem prawą nogę i wykonujemy trzy shuffle w rytmie równym prawą nogą. Dokładamy step heel. Razem. Teraz druga noga wykonuje tylko jedno shuffle i step heel. Połączmy zatem obie strony. siedem, osiem. I końcówka shuffle, step, heel, step. Spróbujmy razem tą ostatnią część. Całość. Uwaga. pięć, sześć, siedem, osiem. W kolejnej części mamy shuffle, step, heel, step, shuffle, step, heel, step. Zróbmy powoli, noga przygotowana. Tutaj bardzo ważne jest przenoszenie ciężaru ciała i uwalnianie drugiej nogi. Shuffle, step, heel, step. Noga jest wolna. Jeszcze raz. Shuffle, step, heel, step. Shuffle, step, heel, step. Całość od początku. Uwaga. pięć, sześć, siedem, osiem. I została nam już końcówka. Posłuchajcie. Shuffle, shuffle, step, heel, step, heel. Pa, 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 pa. Shuffle, shuffle, step, heel, step, heel. Dobra, próbujemy całość od początku. Uwaga. pięć, sześć, siedem, osiem.
Znacie już całość. Teraz przełożymy sobie wszystko od drugiej nogi, czyli jeżeli zaczynaliście od prawej, to teraz całą tą kombinację zacznijcie od lewej nogi. Uwaga, próbujemy. Umiecie już zatem wykonać całą tą kombinację na prawą i na lewą nogę, więc powtórzmy to kilka razy, tak żeby się utrwaliło. W sumie jedna kombinacja zajmuje nam dwie ósemki, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Druga noga. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Trochę wolniej, uwaga. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli spodobała Ci się nauka stepowania i chcesz kontynuować, koniecznie subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia!